Witam wszystkich w moim podcaście Technik Domowy. Możesz to zrobić. I jak zawsze na początku jest to podcast kierowany do osób dorosłych, posiadających własne domy, mieszkania, pracujących w branżach niezwiązanych z techniką, odnoszących sukcesy, natomiast nie posiadających zbytnio wiedzy, doświadczenia w takich pracach domowych, technicznych, typu cięcie, coś tam wiercenie, i którzy właśnie by chcieli coś podjąć już w tym takim wieku dojrzałym, czy tak powiedzmy po studiach, pracując i nie mieli doświadczenia z tym, nie zdarzyło się, więc ten podcast jest skierowany do Was. Oczywiście nie tylko, ale w związku z tym, że to są pewne rzeczy, można powiedzieć, podstawowe, dla niektórych mogą się okazać banalne czy proste, ale jeżeli tak się zgłębimy troszeczkę, to ta wiedza jest nieugruntowana u ludzi, którzy po prostu mają jakieś narzędzia, więc to tak na marginesie. I dzisiaj będzie o kotwie. Ostatnio był temat o wierceniu w płytce takiej gresowej, czy tam łazienkowej, prawda? I wywierciliśmy sobie otwory, jeżeli to jest na ścianie. Chcemy coś zamocować i mowa była o, o kołku, który tam wkładamy, prawda? I, i wkręcamy sobie coś, prawda? Wbijamy ten kołek, on jest z tej strony, wkręcamy. Natomiast mocniejszym takim elementem złącznym, naprawdę silnym, jest kotwa wbijana. Tak dzwoni troszeczkę i ona ma tą taką charakterystyczną końcówkę tutaj, przesuwną, podkładkę, gwint i nakrętkę. Idea jest taka, że wiercimy otwór, tutaj piszę M dwanaście, więc wiertłem o średnicy dwanaście milimetrów do betonu wiercimy na taką odległość, którą chcemy tą kotwę tam umieścić, żeby nam wystawał gwint, powiedzmy coś tam na tym nałożymy, ale to za chwilę. To jest dosyć istotne, prawda? Więc mamy wywiercony otwór w tej płytce, potem mamy wywiercony tutaj otwór wiertłem udarowym, prawda? I możemy wtedy włożyć ten element w ten otwór, przełożyć go. Tutaj jest akurat tak na ciasno, więc użyję mniejszej kotwy, prawda? Trzeba dobrać.
Mniejsza i wbijamy. I teraz o co chodzi, że wbijając młotkiem tutaj tą kotwę, ona wchodzi w otwór, beton tutaj i kiedy próbujemy ją cofnąć, ten element ruchomy, tutaj ten koszyczek się blokuje. I dokręcając, ona jest już zablokowana, jej nie pociągniemy tutaj. Tutaj się zablokowała i wystaje nam świetny taki element, właśnie śruba z nakrętką. Wbiliśmy to młotkiem. I możemy przymocować do tego bardzo mocny jakiś element. Tu mam taki solidny kawałek blachy nierdzewnej akurat, prawda? I możemy założyć, nakręcić nakrętkę. I teraz nakręcając właśnie następuje ta blokada tutaj w tym betonie. Ten koszyczek nam się wcina w ten beton i nie pozwala się wysunąć. I to, to połączenie jest bardzo mocne. Dokręcając kluczem do mocnego oporu, prawda, mamy do ściany przymocowaną taką blachę, tutaj drugim. Do tego można coś przyspawać. Już tutaj jest inwencja właśnie do takich dużych obciążeń. Można to zastosować. I tak dzisiaj też przygotowałem sobie podkładkę, tak dla relaksu, relaksu. To jest Top Gear sprzed dziesięciu lat, jedenastu, to jest akurat dokładnie październik dwa tysiące trzynastego. I tak przeglądając trochę, widzę, że głównie sedany, zaznaczyłem sobie sedany, Opel Monza, taka przyszłość świetlana dla takich sedanów, trochę, znowuż Seat. Nic tak nie zapowiadało jeszcze tego, chociaż symptomy już były. Mercedes, gorący metal, piszą, że chcą wejść w tych uterenowionych, więc czy to wtedy właśnie takie pytanie, faceci w rajtuzach kończyli i przesiadali się na normalnych, solidnych facetów z sedanów do tych suwów przyszłości. Czy to właśnie wtedy zakładali te rajtuzy <laughs> i stawali się facetami w rajtuzach i w suwach. Także pytanie otwarte. Ktoś lubi suwy, to bezpieczne, fajne auta, ale to zmiana była. Jeżeli teraz jeszcze mówimy o tej stali nierdzewnej, bo to jest dla mnie dosyć taki e, temat bliski.
Prawda? Tutaj mamy właśnie wypolerowaną stal nierdzewną, a tutaj jest taki jakby surowy element, prawda? Także te elementy, bo nie każdy to rozumie, nie, dla wielu osób jest tak, że to jest pokryte jakąś powłoką, prawda? Błyszcząca stal nierdzewna, że to jest jakaś powłoka. To nie jest powłoka, to jest po prostu efekt uzyskany poprzez ścieranie i szlifowanie tej powierzchni. Także gdzieś tam jakiś uchwyt w kuchni czy przy schodach, prawda, mamy taki błyszczący, to jest jednolity materiał, jednorodny. Ten element można wypolerować również do takiej, można go zmatowić, prawda. Tutaj tak dla przykładu pokazałem działanie takiej szlifierki, która ściera tą nawierzchnię, można to w ten sposób osiągnąć i ten element jest cięty laserem. Także to jest wycinarka laserowa, która ma program odpowiedni i z grubego arkusza, z dużego, z cieńszego wycina wszystkie te elementy, więc ktoś ma jakiś pomysł, to można sobie do takiej firmy zgłosić taki projekt i można, mogą wyciąć coś takiego i sobie w domu to zastosować. Także nie było może dzisiaj wodotrysków, ale te informacje wydaje mi się, że były przydatne. Do następnego.